Jak podczas pierwszego miesiąca zarobiłem 397 zł 34 grosze wyłącznie za pomocą internetu? Czy da się skopiować moje metody? W co zainwestowałem zarobione w internecie pieniądze? Na te oraz na inne pytania odpowiem w tym oto filmie. Moim pierwszym celem na tym kanale jest zarobienie w rok 10 tysięcy złotych czterema prostymi założeniami. Zarabianie odbywa się wyłącznie za pomocą internetu. To jest chyba marzenie każdego, by zarabiać pieniądze z kanapy lub za blatu biurka z dowolnego miejsca na świecie. Inwestycje mogą być robione wyłącznie z zarobionych już pieniędzy. Nie chcę powielać innych kanałów, gdzie twórca bierze z pracy 100 tysięcy złotych i je inwestuje, chwaląc się rozległym portfolio, lub gdy robi to na nieistniejących pieniądzach. Wirtualne portfele są straszne. Tutaj chcę, by inwestycje były w pełni zasilone zarobkami z internetu, dzięki temu możliwe będzie dla Was powtórzenie mojego wyniku. I tu przechodzimy do punktu trzeciego. Wszystkie sposoby mają być możliwe do powielenia przez widzów, przynajmniej będę się bardzo o to starał. Chcę, by pojawiło się tutaj dużo więcej działających sposobów zarobku niż sam osobiście będę używał na co dzień, po to, by każdy mógł skomponować swój własny zestaw narzędzi i niż do przynoszenia pieniędzy. Ostatnie, czwarte, nie najważniejsze, ale ważne. Nie sprzedaję poradników i kursów, cała moja wiedza, jaką będę używał, będzie dostępna na kanale i wyłącznie dzięki przedstawionym tu sposobom postaram się dotrzeć do zamierzonego celu. Może teraz trzy słowa o mnie. Cześć, nazywam się Rafał, niedawno skończyłem 30 lat i obecnie żyję z zarabiania w internecie oraz inwestycji. Dzienniki o zarabianiu i inwestowaniu w różnej formie prowadzę w internecie już od dawna. Zaczynałem wiele lat temu na przykład od Neobooksa czy od zarabiania na własnych stronach za pomocą reklam z CPM Profit. A od niedawna doszedłem do miejsca, gdzie potrafię już utrzymać się wyłącznie za pomocą internetu i inwestycji. Ten kanał jest to mój pierwszy dziennik finansowy w formie wideo i chcę na jego łamach dzielić się z Wami moimi przemyśleniami, sposobami, w jaki zarabiam pieniądze oraz prowadzonymi przeze mnie inwestycjami. A teraz do konkretów. Pierwszy miesiąc zarabiania przyniósł mi 397 zł i 34 grosze. Skupiłem się podczas niego na zdobyciu funduszy, które odblokowałyby mi inne sposoby zarabiania wymagające pieniędzy oraz oczywiście późniejsze inwestycje. Dlatego pierwszym miejscem, do którego się skierowałem, było ySense i zarabianiu na graniu w gry. Ponieważ już po kilku dniach miałem pierwsze 5 dolarów na koncie i szybko zwiększyłem tą kwotę do 15 dolarów. Finalnie doszedłem w ciągu pierwszego miesiąca do 45 dolarów i 33 centów. Całkiem nieźle jak na granie gry na telefonie. Oczywiście, jeżeli chcecie powtórzyć ten sposób, film znajduje się na kanale. Pierwsze 15 dolarów z ySense poszły na rejestrację i akcje w RobinHood Crypto. Nie straciłem tych pieniędzy, tylko wymagany był depozyt i jeden zakup kryptowaluty, by uzyskać bonus. Osobiście moja rejestracja przyniosła mi 10 euro i 1 eurocent. Poza tym udało mi się namówić dwóch znajomych do rejestracji z mojego reflinku, co dało mi jeszcze dodatkowo 20 euro i 10 eurocentów. Dzięki czemu Robinhood w pierwszym miesiącu przyniósł mi łącznie 30 euro i 11 eurocentów. Całkiem spoko pieniądze. W tym samym czasie zacząłem zbierać cashback z Letyshops, który w ciągu miesiąca dał mi 43 zł i 54 grosze. Całkiem zacny jak na pierwszy miesiąc, ale proszku do prania czy tabletek do zmywarki starczy mi już na najbliższych wiele miesięcy.
Poza tym mam już jeden fail. Nie zdążyłem nagrać filmu o promocji na trejding212, ponieważ zanim się za to zebrałem, promocja uległa już zakończeniu. Zarobiłem tam jednak 10 dolarów i 5 centów, co muszę odnotować, ale dopiero ruszę te pieniądze, jak podam Wam jakiś inny sposób, byście nie byli do tyłu z zarobkami. To tyle na temat czystego zarabiania. Po przewalutowaniu dało mi to 397 zł i 23 grosze. Czujne oko zauważy jednak brakujące 11 groszy zysku. A powodem jest tego, że po wypłaceniu bonusu z ySense oraz sprzedaniu jednego bonusu z Robinhooda udało mi się wysupłać lekko ponad 200 zł w gotówce, co starczyło mi na zakup dwóch obligacji skarbowych. Jednej trzyletniej TOS oprocentowanej na 6,5% oraz jednej obligacji EDO, czyli 10-letniej indeksowanej inflacją, oprocentowaną obecnie na 6,9%. Obie te obligacje mają kapitalizację roczną, lecz wypłacają odsetki dopiero na koniec okresu, więc podatek od zarobionych pieniędzy płacimy dopiero odpowiednio po 3 i 10 latach, a czym samym nie spowalniamy naszej kuli o 19% podatek Belki. Zanim opublikowałem ten film, posiadane przeze mnie obligacje zarobiły 11 groszy, które były brakującymi w naszym wyniku miesięcznym. Tak oto wygląda stan mojego portfela na koniec pierwszego miesiąca. 200 zł 11 groszy w obligacjach, 17,56 w gotówce na Revolucie i PayPalu i 178 zł 67 groszy niewypłacone z różnych serwisów, głównie z RobinHood Crypto oraz Letyshops. Czyli sumując wszystko, mamy łącznie obiecane na początku filmu 397 zł i 34 grosze. Oprócz obligacji za zarobione pieniądze mam zamiar kupować też akcje, jednak nie jestem jeszcze pewien podziału, ponieważ na ten moment planuję proporcję akcji do obligacji na poziomie 50-50 lub 50-70 z przewagą akcji nad obligacjami. Jeżeli uznam ten portfel oczywiście za zbyt zachowawczy, ponieważ przy tak małych portfelach zwiększenie ekspozycji na bardziej ryzykowne akcje może przynieść szybsze zwiększenie inwestycji, a jestem sobie w stanie na to pozwolić, ponieważ obecnie zainwestowane kwoty są naprawdę znikome i ważniejsze będzie szybkie powiększenie portfela niż jego bezpieczeństwo. I to tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie mi znać w komentarzu i zapraszam do oglądania kolejnych. Cześć.